Śpią na mrozie już góry samo, biały spadł śnieg. Odleciały w świat ptaki przelotne, by nie zginąć na chłodzie we mgle. Gdy jest zima i biały spadł śnieg, a w dolinach tak pusto i cicho, przyszła zima i biały spadł śnieg. Mroźne wiatry wciąż gonią donikąd, jakby chciały wykrzyczeć swój gniew. Tak to zima i biały spadł śnieg. Świat w milczeniu pogrążył się cały, przyszła zima i biały spadł śnieg. Gdzieś daleko w marzeniach zostały letnie noce, gorące i dnie. Bo już zima i biały spadł śnieg. Śniegu biały i mroźny, otul płaszczem nasz dom. Pozwól drzewom przydrożnym, niech spokojnym snem śpią. Śniegu biały i mroźny, otul płaszczem nasz dom. Zanim pierwszy wiew wiosny zabrzmi w sercach jak dzwon, jak radosny dzwon, jak nadziei ton. Śpią muminki snem długim zimowym, przyszła zima i biały spadł śnieg. Zaciągnęły kołderki na głowy, bo na mrozy najlepszy to lek. Kiedy zima i biały spadł śnieg, by się tylko nie zbudzić przed czasem, przyszła zima i biały spadł śnieg. Przed najmniejszym ukryte hałasem śnią muminki o niebie jak len. Choć to zima i biały spadł śnieg.
Śniegu biały i mroźny otul płaszczem nasz dom. Pozwól drzewom przydrożnym, niech spokojnym snem śpią. Śniegu biały i mroźny otul płaszczem nasz dom. Zanim pierwszy wiew wiosny zabrzmi w sercach jak dzwon, jak radosny dzwon, jak nadziei ton.
Tove Jansson. Zima Muminków. Niebo było niemal czarne, lecz śnieg lśnił jasno-niebieskim blaskiem w świetle księżyca. Morze spało pod lodem, a głęboko w ziemi między korzeniami wszystkie małe stworzonka śniły o wiośnie. Ale do wiosny było dość daleko, bowiem nowy rok minął dopiero co. Właśnie w miejscu, gdzie dolina wznosiła się łagodnie ku górom, stał dom zasypany śniegiem. Wyglądał bardzo samotnie. Podobny był raczej do dziwacznej zaspy śnieżnej. Tuż obok, między oblodzonymi brzegami, wiła się czarna jak węgiel rzeka. Prąd sprawiał, że nie zamarzała przez całą zimę, ale na moście nie było żadnych śladów stóp, a i wokół domu zaspy śniegu naniesionego przez wiatr były nietknięte. Wewnątrz domu było ciepło i przytulnie. Na dole w piwnicy tliły się wolno na ruszcie całe masy torfu. Księżyc zaglądał przez okno, oświetlając białe zimowe pokrowce na meblach i owinięty tiulem kryształowy żyrandol. A w salonie, wokół największego kaflowego pieca, rodzina Muminków spała długim zimowym snem. Spali zawsze od października do kwietnia, tak bowiem czynili ich przodkowie, a Muminki przestrzegają tradycji. Wszyscy, podobnie jak ich przodkowie, mieli w żołądkach porządną porcję igliwia, przy łóżkach zaś, pełni nadziei, położyli to, co mogło być potrzebne wczesną wiosną. Łopaty, okulary przeciwsłoneczne i trochę taśmy filmowej, przyrządy do mierzenia siły wiatru i tym podobne przedmioty. Cisza pełna była spokoju i oczekiwania. Czasem ktoś westchnął i zwinąwszy się wsuwał głębiej w posłanie, w którym spał.
Promień księżyca przewędrował od fotela na biegunach do stołu w salonie. Przesunął się po mosiężnych gałkach na wezgłowiu łóżka i zaświecił prosto w twarz Muminka. A potem zdarzyło się coś, co nie zdarzyło się nigdy, odkąd pierwszy troll z rodziny Muminków zapadł w sen zimowy. Muminek obudził się i nie mógł już zasnąć. Patrzył, jak świeci księżyc i kryształy lodu na szybie. Słyszał buczenie pieca na dole w piwnicy i był coraz bardziej rozbudzony i zdumiony. W końcu wstał i podreptał do łóżka swojej mamy. Pociągnął ją ostrożnie za ucho, lecz nie obudziła się, tylko zwinęła w obojętną kulkę. Jeśli nawet mama się nie obudzi, to nie ma co próbować budzić innych, pomyślał Muminek i ruszył dalej przez obcy, tajemniczy dom. Zegary stały już od dawna i wszystko pokryte było delikatną warstwą kurzu. Na stole w salonie stała od jesieni waza do zupy z resztkami igliwia w środku, a kryształowy żyrandol w tiulowej sukience podzwaniał sobie z cicha. Nagle Muminek zląkł się i znieruchomiał w ciepłym mroku za promieniem księżyca. Poczuł się ogromnie samotny. Mamo, obudź się, zawołał, ciągnąc za kołdrę. Cały świat się gdzieś zgubił. Ale mama się nie obudziła. Co prawda do jej snu o lecie wkradł się na chwilę niepokój i troska, ale nie mogła się obudzić. Więc Muminek zwinął się w kłębek na dywanie przy jej łóżku i długa noc zimowa ciągnęła się dalej. O świcie zaspa śnieżna na dachu zaczęła się ruszać. Zsunęła się kawałek, po czym zdecydowanie zjechała przez okap i siadła z miękkim plaśnięciem. Wszystkie okna zostały zasypane i przez szyby sączyło się do wnętrza domu tylko słabe, szare światło. Salon stał się bardziej nierzeczywisty niż kiedykolwiek, jakby znalazł się głęboko pod ziemią. Muminek, nastawiwszy uszu, długo nasłuchiwał, po czym zapalił nocną lampkę i podszedł do komody, żeby przeczytać wiosenny list Włóczykija. List leżał tam, gdzie zwykle, pod małym tramwajem z morskiej pianki i podobny był do wszystkich wiosennych listów, jakie zostawiał Włóczykij, kiedy w październiku wyruszał na południe.
Na początku dużymi, okrągłymi literami napisane było hej. Sam list był krótki. Hej, śpij dobrze i nie smuć się. Pierwszego ciepłego wiosennego dnia będziesz mnie miał tu znowu. Zaczekaj na mnie z budowaniem tamy. Włóczykij. Muminek przeczytał list kilka razy i nagle poczuł, że jest głodny. Poszedł do kuchni. Kuchnia także zdawała się tkwić całe mile pod ziemią. Była niesamowicie wysprzątana i pusta. Spiżarnia również świeciła pustkami jak wszystko inne. Znalazł jedynie butelkę sfermentowanego soku malinowego i paczkę zakurzonego knäckebröd. Knäckebröd, szwedzki chleb przypominający cienkie, kruche suchary, bardzo smaczny. Usadowił się wygodnie pod kuchennym stołem i czytając jeszcze raz list Włóczykija, zaczął jeść. Potem położył się na plecach i przyglądał się czworograniastym drewnianym listwom pod stołem. Było bardzo cicho. Hej, szepnął Muminek, śpij dobrze i nie smuć się. Pierwszego ciepłego wiosennego dnia, powiedział trochę głośniej. A potem zaśpiewał na całe gardło. Będziesz mnie miał tu znowu, będziesz mnie miał i będzie wiosna, i będzie ciepło, i będę tu, i będziemy tu, i ty i ja, i tak co dnia, i tak co dnia. Tu urwał. Na widok dwojga małych oczu spoglądających na niego spod kuchennej szafki. Odpowiedział im spojrzeniem. W kuchni zapanowała cisza. Potem oczy znikły. Czekaj, zawołał Muminek z niepokojem. Podpełzł do szafki i zaczął szeptem wabić. Chodź, chodź, nie bój się, nie zrobię ci nic złego. Wracaj. Ale kimkolwiek był ten, kto mieszkał pod szafką, nie pokazał się już więcej. Muminek rozłożył rzędem na podłodze kawałki knäckebröd i nakapał na nie trochę soku malinowego. Kiedy wrócił do salonu, kryształowe wisiorki na żyrandolu dzwoniły melancholijnie. Pójdę sobie stąd, powiedział Muminek surowo do żyrandola. Znudziliście mi się wszyscy. Pójdę na południe, na spotkanie Włóczykija. Usiłował otworzyć drzwi wejściowe, ale przymarzły. Biegał, popiskując od okna do okna, ale i okna były poprzymarzane. Wtedy pobiegł na strych, otworzył klapę i wyszedł na dach.
Uderzyło go zimne powietrze. Dech mu zaparło. Pośliznął się i stoczył przez okap. I tak nieszczęsny Muminek znalazł się w nowym, niebezpiecznym świecie. I wpadł po uszy w zaspę śniegu, pierwszą, jaką mu się zdarzyło w życiu widzieć. Coś kłuło go niemile w aksamitną skórę, ale jednocześnie jego nos zwietrzył jakiś nowy zapach. Był to zapach poważny, najpoważniejszy ze wszystkich znanych mu dotąd zapachów i trochę przerażający. Lecz sprawił, że Muminek obudził się na dobre i poczuł ciekawość. Nad doliną rozpościerał się szary półmrok. Ale teraz dolina nie była zielona, tylko biała. Wszystko, co się kiedyś ruszało, zrobiło się nieruchome. Wszelkie żywe dźwięki zamilkły. Wszystko, co było kanciaste, stało się okrągłe. To jest śnieg, szepnął Muminek. Słyszałem o tym od mamy. To nazywa się śnieg. Bez wiedzy Muminka jego aksamitna skóra postanowiła powoli stać się futerkiem, które mogło przydać się w zimie. Wymagało to trochę czasu, ale decyzja została powzięta, a decyzja to zawsze rzecz pożyteczna. Tymczasem Muminek dalej z trudem wędrował przez śnieg, aż doszedł do rzeki. Była to ta sama rzeka, która przejrzysta i wesoła przepływała latem przez ogród Muminków. Teraz jednak wyglądała inaczej. Była czarna i obojętna. Ona też należała do tego nowego świata, który był Muminkowi obcy. Na wszelki wypadek spojrzał na most. Spojrzał na skrzynkę pocztową. Zgadzało się. Uchylił nieco wieczka, ale nie było tam żadnej poczty, prócz zeschłego liścia, bez jednego słowa. Przyzwyczaił się do zapachu zimy i ów zapach nie budził już w nim ciekawości. Popatrzył na krzak jaśminu, który był bezładną plątaniną nagich gałęzi i pomyślał przerażony. Umarł. Cały świat umarł, kiedy spałem. Ten świat należy do kogoś innego, kogo nie znam. Może do Buki. I nie został zrobiony po to, aby żyły w nim muminki. Przez chwilę wahał się, ale potem uznał, że jeszcze gorzej byłoby znosić samotność, będąc jedynym nieśpiącym wśród śpiących.
I Muminek ruszył przed siebie, wydeptując pierwsze ślady na moście i dalej na zboczu góry. Były to ślady bardzo dobre, ale stanowcze i wiodły prosto pomiędzy drzewa na południe. Nad brzegiem morza skakała bez celu tu i tam mała wiewiórka. Była to bardzo zwariowana wiewiórka, która lubiła myśleć o sobie jako o wiewiórce z pięknym ogonem. Zresztą nigdy nie potrafiła myśleć o niczym długo. Przeważnie kierowała się uczuciem. A właśnie poczuła, że materac w jej gnieździe zaczyna twardnieć, więc wyruszyła, żeby poszukać nowego. Od czasu do czasu mruczała do siebie materac, materac, żeby nie zapomnieć, czego szukała. A zapominała ogromnie łatwo. Wiewiórka skakała w prawo i w lewo, między drzewami i po lodzie, wtykała pyszczek w śnieg, zastanawiała się, spoglądała w górę na niebo, potrząsała głową i znów skakała dalej. W końcu znalazła się przed grotą i wskoczyła do środka. Ale zaszedłszy tak daleko, nie mogła już się skupić i zupełnie zapomniała o materacu. Usiadła na ogonie i zaczęła myśleć, że mogłaby się również nazywać wiewiórką z pięknymi wąsami. Przed zaspą, u wylotu groty, ktoś położył na ziemi słomę, a na słomie stało duże tekturowe pudło z dziurkami na powietrze. To dziwne, powiedziała wiewiórka zdumiona. Tego pudła tu przedtem nie było. Coś z nim musi być nie w porządku. Albo też to nie ta grota, a może ja jestem nie tą wiewiórką? Chociaż nie bardzo mi się chce w to wierzyć. Uniosła róg pokrywy i wetknęła głowę do pudełka. Wewnątrz było ciepło. Pudełko wypełniało coś miękkiego i miłego. I nagle wiewiórka przypomniała sobie o swoim materacu. Drobnymi, ostrymi zębami wgryzła się w to coś miękkiego i wyciągnęła kłaczek wełny. Wyciągała kłaczek za kłaczkiem, pracując jak opętana wszystkimi czterema łapkami i wkrótce miała w objęciach mnóstwo wełny. Była bardzo zadowolona i ucieszona. Nagle poczuła, że coś usiłuje ugryźć ją w nogę. Błyskawicznie wyskoczyła z pudła, zawahała się przez moment, po czym zdecydowała się na ciekawość. Wolała być ciekawa niż przestraszona. Z pogryzionej wełny wysunęła się powoli głowa ze zmierzwionymi włosami i wściekłą twarzą. Czyś ty zwariowała? Krzyknęła ze złości mała Mi. Nie, nie sądzę, odpowiedziała wiewiórka. Obudziłaś mnie, mówiła Mi dalej surowo. I zjadłaś mój śpiwór. O co chodzi? Ale wiewiórka tak była zbita z tropu, że znów zapomniała o materacu.
Mi parsknęła i wyszła z pudełka. Zamknęła pokrywę nad swoją siostrą, która dalej spała, po czym zrobiła parę kroków i dotknęła łapkami śniegu. Aha, więc on tak wygląda, powiedziała. Czego to nie wymyślą? Ulepiła zaraz kulę ze śniegu i rzuciła nią celnie w wiewiórkę. Następnie wyszła z grody, by wziąć zimę w swoje posiadanie.